E, reprezentuję portal internetowy Urzędasy Przekrętasy. Mógłby pan to skomentować to zajście na tym drodze?
No proszę pana, no stało się, no. Nieodpowiedzialność i tyle. No, był karany kierowca i tyle.
No myślę, że, że chyba w inny sposób e, powinno odbyć się e, podnoszenie tych kabli i tego wszystko. To jest zagrożenie życia, nie?
Proszę pana, ja...
No mam to akurat nagrane na... A mogę wiedzieć, z kim mam przyjemność?
Ale proszę pana... Aspirant Kurzeja.
A to jest jednostka policji z Limanowej.
Ja wie pan... Z Limanowej.
Bardzo mi miło. No tak mówię, z portalu Urzędasy Przekrętasy.
Proszę pana, no...
I właśnie doglądamy nieprawidłowości, do jakich tu ta firma się dopuszcza właśnie i, i ten.
Momencik.
To bardzo mi miło. A na czym to wszystko się skończy?
Powiem tak. No konsekwencje zostaną wyciągnięte, no ale...
No, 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 no to pan, pan zrobił swoje.
No, ja zrobiłem swoje konsekwencje. No nie może być tak, żeby taka sytuacja miała miejsce i tyle.
No myślę, że jak już, to po prostu powinien wziąć zetkę i podnosić to, a nie żeby ktoś chodził potem. Ja bez pod na tym, bo to, to jest normalne, no, pomijając, no, że powinien być pilot z jednej, z drugiej strony, powinno być to ustalone na drodze.
Proszę pana, proszę pana, ja nie oceniam, ja nie oceniam tego. Ja wyliczyłem właścicielowi i kierowcy, jakie naruszył przepisy.
E,
Yy, konsekwencje zostaną wyciągnięte wobec...
no wiadomo.
I tyle, no.
Pan, pan zrobił to, co pan miał zrobić.
No co ja mogę... No to co musiałem, no.
Bardzo, no.
Przede wszystkim, no, widzi pan, że dalej to autko nie pojedzie.
Znalazł, no mówię, znalazł się pan w odpowiednim czasie i w odpowiednim miejscu.
No akurat wie pan, no, no, no.
Ja akurat mam to nagrane i myślę, że to puścimy na YouTubie, to będzie ciekawie to wyglądało, jak chodzi po tym dachu. No przecież to bierze się, no ale nie no, akurat się zajmujemy takimi rzeczami, akurat ta firma, zbieraliśmy materiały w innych miejscach, e, za zbieranie materiału, za paragraf sto siedem, jako dziennikarz, to jest utrudnianie zbierania.
Ja wiem, ja wiem.
Bardzo mi miło, nie przeszkadzam. Miłego dnia życzę, mogę się pożegnać, kłaniam się, zdrowia życzę, pozdrawiam.
Kłaniam się. Proszę bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Pan kierowca!